Po spektakularnych sukcesach Jonah Hill oczywiście u Martina Scorsese, a Channing Tatum, powiedzmy ratując prezydenta, panowie postanowili spotkać się jeszcze raz i zagrać w kontynuacji hitu sprzed roku, 2 lat. Postanowili zagrać w filmie 22 Jump Street. Jeżeli widzieliście 21 Jump Street, wiecie, o co chodzi, gdyż fabuła jest niemalże identyczna. Mówię niemalże. Jeżeli nie wiecie, okej, mamy dwóch policjantów, którzy bardzo wyglądają młodziutko, w porządku. W pierwszej części występowali w rolach tajnych agentów, którzy byli w szkole, w liceum, musieli rozwikłać pewną sprawę. Tutaj idą na uniwerek. Jest narkotyk, nazywa się Wi-Fi i po prostu studenci tonami go połykają. No i tutaj trzeba rozwiązać tą sprawę i oczywiście wystarczy, ponieważ tam wiadomo, że będą kobiety, że będą imprezy i tak dalej. To wszystko jest w tym filmie, naprawdę. Jeżeli chodzi o komedię, jest w porządku. To jest tak. Fabuła jest identyczna, niemalże, jak w pierwszej części. Mówię niemalże, ponieważ jest mnóstwo wstawek właśnie, które się odcinają od tej pierwszej części. Na zasadzie, że Channing Tatum mówi, że może powinien zostać Secret Service, czyli chronić prezydenta, czyli jego film White House Down bodajże. I mnóstwo rzeczy, że może będzie trzecia część i tak dalej. Nie. Film jest fajny. Ogląda się go dosyć fajnie, sympatycznie, jest śmieszny. Ma swoje momenty, ale nie jest jakoś wybitny. To nie jest taki film, że nagle obejrzymy go i potem wow, i przez całe wakacje będziemy o nim rozmawiać, bo się okazało, że popatrzcie, to jest kolejny Titanic, Avatar czy coś takiego. Nie, to jest taki film, który obejrzymy i w porządku, nie ma problemu. Czy będziecie go chcieli obejrzeć jeszcze raz po tym? Tak. Pewnie jak gdzieś tam będzie sobie leciał w telewizji, to wrzućcie, bo to jest dosyć fajna rozrywka. Najgorzej, fajne piątkowe kino. Siadamy w kinie po całym tygodniu pracy, popcorn, Pepsi i w ogóle luzujemy się i mamy spokój. I to jest dobre kino. Czy jest to ambitne kino? Ze wszechmiar nie. Jak najbardziej nie. Film nie ma żadnych zapędów. To nawet jest powiedziane, nawet chłopaki mówią w trakcie filmu, że ponieważ to jest druga część, druga impreza, drugi raz to robimy, to musi być więcej, mocniej, głośniej i tak dalej, i tak dalej. I to właśnie tutaj otrzymujemy. Nie szukajcie na siłę czegokolwiek więcej, bo nie ma. Co mogę powiedzieć, że będzie? Będzie trzecia część. Ponieważ film, którego budżet był 50 milionów na dzień dzisiejszy, czyli po 2-3 tygodnie po premierze, ma już zrobione ponad 200 milionów. Jak się to domyślić, pewnie do 300 dobije, a skoro jest sześciokrotność budżetu, no to będzie trzecia część. Zresztą nawet panowie już w tym filmie mówią, że a co by było, jakbyśmy się za rok, 2 lata spotkali znowu już przy 23 Jump Street. Może tak będzie, może nie. Tak czy siak, z serialem, czyli z oryginałem 21 Jump Street z Johnny Deppem, w tym momencie to już nie ma nic wspólnego. Tamten film był troszeczkę bardziej, serial był na poważnie, troszeczkę mocniejsze akcenty. Tutaj już odeszli całkowicie od tego schematu, są żarty. Jeżeli znacie na przykład Tatuma albo przede wszystkim Jonah Hilla z filmów Judda Apatowa, 40-letnia dziewica i tak dalej, i tak dalej, to wiecie, jakiego typu humoru możecie spodziewać. Nie ma oczywiście żartów o penisach i tak dalej, to nie, ale jeżeli wiecie, humor jest niewybredny, palenie zioła, kobiety i tak dalej, nawet jest delikatna schiza w momencie, kiedy właściwie nie mogę wam powiedzieć, ale będzie schiza, będą zjazdy, będą panowie mieli zwidy i tak dalej, i tak dalej. U mnie na mojej 10-punktowej skali film dostaje 6, ponieważ, ja mówię, rewelacyjny nie jest, w pamięć zapada, niekoniecznie, bo poza tym, że jest Tatum, że jest Hill i że jest Ice Cube i bodajże w epizodzie pojawia się Peter Stormare. Dziękuję bardzo, to wszystko. Także polecić film? Tak, obejrzyjcie go, zobaczcie, fajna rozrywka, wyjdziecie z kina, zapomnicie o nim, wtedy może włączycie sobie The Budapest Grand Hotel. Dużo fajniejsze kino. Trochę mnie zaczyna to już nudzić. Nie, nie, nie mówię do was, tylko fakt, że wychodzi film i niemalże co film, to od razu potem dawaj, druga część, trzecia część, aktorzy podpisują kontrakty na tyle. Tutaj w ogóle Marvel już podpisał kontrakty z aktorami na 8-9 filmów, bo wiadomo, że będzie Avengersi, że tu, że się pojawi tam, że po prostu zaczyna mnie to wkurzać. Naprawdę, bo to już w tym momencie nie chodzi o to, żeby ktoś miał pomysł, o to, żeby ktoś miał jakiś fajny schemat i chciał nagle zrobić dobre kino, tylko kasa, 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 kasa. I takich na przykład twórców jak Woody Allen, jak bracia Coen, coraz bardziej mi brakuje, ponieważ niedawno była Godzilla, już wiadomo, że będzie nie tylko druga, ale trzecia część. Transformersi weszli w zeszłym tygodniu bodajże, już wiadomo, że na 2016 będzie kolejna część i tak dalej. Wiem, że są wielkie serie, franczyzy i tak dalej, ale dzieje się tak już nawet z małymi filmami, że jest i potem malutka furtka i już od razu do kolejnej części. I trochę mnie to wkurza. Mówiłem o tym zeszłym razem, ale nie podoba mi się to. I takie mam pytanie do Was, czy jest jakiś film, który obejrzeliście i nagle jest super fajnie, potem zrobili drugą część i było ale dno, po prostu tego się nie da oglądać. Bo jak dla mnie takich filmów jest mnóstwo. Wystarczy powiedzieć Rambo 3, <laughs> Terminator też 3, coś nie ma szczęścia do tych trójek. Mnóstwo filmów, jakiekolwiek by to nie były, jakie uważacie za największe gówna, jakie tam wypuścili, dawajcie, piszcie jak zawsze pod recenzją. Ok, dziękuję bardzo za obejrzenie. Jak zawsze zapraszam do komentowania, subskrybowania, polubienia itd., itd. Jeżeli podoba Wam się, co teraz widzicie, zaraz 4 pozostałe recenzje. <laughs> Obejrzyjcie sobie. Również zapraszam na mojego bloga i Facebooka, gdzieś tam są obrazki. Ja panu przerwałem się trochę kultury chamie, tego szukajcie w obydwu przypadkach, albo po prostu kliknijcie na link w opisie. A my widzimy się już niedługo. Cześć.